Milioner wchodzi do kawiarni ze swoją nową dziewczyną i zamiera, jego była żona jest tam, w ciąży, sama podająca do stołu. Kiedy próbuje z nią porozmawiać, jej odpowiedź wprawia go w osłupienie. To, co dzieje się dalej, odsłania druzgocącą przeszłość i walkę o odkupienie, które może zmienić wszystko. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej emocjonujących historii i zostaw like pod filmem, aby dalej śledzić nasze opowieści. Marek Kowalski zawsze wierzył, że ma pełną kontrolę nad własnym życiem. Każdy wybór, każda decyzja były dokładnie przemyślane. Praca w prestiżowej kancelarii prawniczej, status, pieniądze, kobiety – wszystko układało się tak, jak sobie zaplanował. Lubił myśleć, że los nie ma nad nim żadnej władzy, że to on dyktuje warunki, ale los bywa przewrotny. I kiedy tego najmniej się spodziewał, uderzył w niego z siłą, której się nie spodziewał. To miał być zwykły dzień. Spacer po centrum Warszawy w towarzystwie Natalii, jego nowej partnerki, kobiety atrakcyjnej, pewnej siebie, która zdawała się idealnie pasować do jego życia. Byli w drodze na spotkanie z jego wspólnikiem, ale Natalia, jak to miała w zwyczaju, nalegała na krótką przerwę na kawę. Weszli do niewielkiej kawiarni na rogu krakowskiego przedmieścia. Marek nie przywiązywał większej wagi do takich miejsc. Dla niego kawiarnia była tylko kawiarnią, ale w tym momencie wszystko się zmieniło. Wystarczyło jedno spojrzenie w stronę lady, by cały jego świat zachwiał się w posadach. Za ladą, z tacą w dłoniach, stała Zofia Lewandowska. Przez ułamek sekundy miał wrażenie, że to omam, że jego umysł płata mu figle. Ale nie. To była ona. Kobieta, z którą dzielił kilka lat życia. Kobieta, którą kochał, a potem, którą stracił, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ale to nie jej obecność w tej kawiarni sprawiła, że poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Zofia była w ciąży. Świat wokół niego przestał istnieć. Słyszał gdzieś w tle śmiech Natalii, cichy gwar rozmów klientów, syk ekspresu do kawy, ale to wszystko stało się odległe, niemal nierealne. Liczyło się tylko jedno – zaokrąglony brzuch Zofii, którego nie sposób było nie zauważyć. Serce zaczęło mu bić szybciej, a myśli, do tej pory uporządkowane jak w precyzyjnie skonstruowanej układance, rozsypały się w chaosie.
To nie mogło być prawdą. Nie zastanawiał się. Nie kontrolował tego, co robi. Jego ciało działało szybciej niż umysł. Wstał gwałtownie, niemal przewracając krzesło. Zofia... Jego głos był słaby, zachrypnięty, jakby od lat nie wypowiadał jej imienia na głos. Zofia odwróciła się powoli. Przez krótką chwilę w jej oczach dostrzegł zaskoczenie, ale równie szybko zniknęło, zastąpione zimną obojętnością. Marek! Jej ton był płaski, bez emocji. Czuł, jak zaciska dłonie w pięści, jak walczy ze sobą, by nie pokazać, co w nim się dzieje. Jak mogła być tak spokojna? Po tym wszystkim, co razem przeżyli. Możemy porozmawiać? Zapytał, starając się, by jego głos brzmiał pewnie. Zofia spojrzała na niego z góry na dół, jakby oceniała, czy w ogóle warto poświęcić mu choć sekundę uwagi. Jeśli chcesz kawę, zamów przy ladzie. Jej ton był chłodny, profesjonalny. Po tych słowach odwróciła się i ruszyła w stronę stolika, gdzie czekali na nią kolejni klienci. Marek stał w miejscu, jakby jego nogi wrosły w podłogę. Nie wiedział, co miał zrobić. Nie wiedział, co miał powiedzieć. Nienawidziła go. Miał wrażenie, że tak. I być może miał ku temu wszelkie powody. Ale to nie to pytanie sprawiło, że nagle zabrakło mu powietrza. Tylko jedno zdanie zaczęło brzmieć w jego głowie, przeszywając go na wskroś. Czy to dziecko było jego? Marek nie potrafił wyrzucić Zofii z myśli. Od tamtego spotkania w kawiarni minęło kilka dni, a on wciąż widział jej twarz, słyszał jej zimny, obojętny ton, który brzmiał bardziej jak ostrzeżenie niż powitanie. Jeśli chcesz kawę, zamów przy ladzie. Tak po prostu go zbyła, jakby był kimś zupełnie obcym. Ale on nie był obcy, nie dla niej. Każdego wieczoru siedział w swoim nowoczesnym apartamencie z kieliszkiem whisky w dłoni, wpatrując się w panoramę Warszawy, zastanawiając się, jak do tego wszystkiego doszło. Próbował sobie przypomnieć moment, w którym naprawdę stracił Zofię. Czy to stało się stopniowo, czy może był jeden konkretny dzień, po którym nie było już odwrotu? A teraz, kiedy znów pojawiła się w jego życiu, nic nie było takie samo. Zaczął szukać informacji o niej. Nie mógł tak po prostu wrócić do swoich spraw i udawać, że nic się nie stało. To nie był jego styl. Musiał wiedzieć. Szybko odkrył, że Zofia pracowała długie godziny w kawiarni, najwyraźniej starając się związać koniec z końcem.
Ciąża musiała być dla niej trudnym okresem. Widział to w jej oczach, w zmęczeniu, które próbowała ukryć. Marek miał pieniądze, możliwości, wpływy. Nie mógł po prostu patrzeć, jak kobieta, którą kiedyś kochał, zmaga się z czymś, co nie powinno być jej ciężarem. Nie wiedział, jak do niej dotrzeć, jak sprawić, by go nie odtrąciła. Każda bezpośrednia próba mogła zakończyć się fiaskiem, dlatego postanowił działać inaczej. Zaaranżował anonimową wizytę u renomowanego lekarza w szpitalu uniwersyteckim w Warszawie. Chciał, żeby miała dostęp do najlepszej opieki, żeby nie musiała się martwić. Zrobił to, nie oczekując niczego w zamian, ale nie przewidział jednej rzeczy. Kiedy następnego dnia jego asystentka oznajmiła, że w jego gabinecie czeka na niego nieumówiona osoba, jeszcze nie podejrzewał, co go czeka. Zofia. Weszła do biura pewnym krokiem, z uniesioną głową, ale jej oczy płonęły gniewem. Zamknęła za sobą drzwi, ignorując uprzejme, czy podać coś do picia sekretarki. Była tylko ona i Marek. To ty to zrobiłeś, prawda? Jej głos był lodowaty, ale pod tą maską kryło się coś więcej. Marek uniósł brwi, choć wiedział, o co chodzi. Możesz sprecyzować? Nie udawaj. Jej palce zacisnęły się na pasku torebki. To ty opłaciłeś moją wizytę u lekarza. Nie zaprzeczył. Chciałem pomóc. Zofia parsknęła śmiechem, ale nie było w nim radości. Pomóc? Naprawdę? Uważasz, że da się wszystko naprawić pieniędzmi? Że jeśli opłacisz mi lekarza, to nagle zapomnę, co zrobiłeś? Marek zacisnął szczękę. Nie lubił być stawiany w kącie, ale tym razem czuł, że na to zasłużył. Nie próbuję nic naprawiać. Nie w ten sposób. Po prostu nie chciałem, żebyś musiała przez to przechodzić sama. Zofia spojrzała na niego z czymś, co przez ułamek sekundy mogło przypominać zaskoczenie. Potem jej twarz znów stężała. Nie jestem sama, Marek. Jej głos był cichszy, ale wciąż stanowczy. Nauczyłam się żyć bez ciebie. Nie psuj tego. Nie powiedziała nic więcej. Odwróciła się na pięcie i wyszła, zostawiając go z tysiącem niedokończonych myśli. Marek przez długi czas siedział w swoim biurze, wpatrując się w drzwi, przez które przed chwilą wyszła. Jej słowa wciąż dźwięczały mu w głowie. Nauczyłam się żyć bez ciebie. Nie mógł pozwolić, by to było ostatnie zdanie w tej historii. Nie chodziło tylko o nią, chodziło o niego, o to, kim się stał. Tego wieczoru podjął decyzję. Musiał coś zmienić. Nie dla Zofii, nie dla dziecka, którego istnienia wciąż nie był pewien, dla siebie. I właśnie dlatego kilka dni później Marek Kowalski, człowiek przyzwyczajony do kontroli, elegancji i perfekcji, po raz pierwszy przekroczył próg grupy wsparcia dla mężczyzn próbujących odbudować swoje życie.
Telefon zadzwonił późno w nocy. Marek nie był jeszcze w łóżku. Siedział w salonie z laptopem na kolanach, przeglądając dokumenty, ale jego myśli uciekały gdzie indziej. Do Zofii, do dziecka, które mogło być jego, do zmian, które w ostatnich tygodniach zaczęły w nim zachodzić. Kiedy ekran telefonu się rozświetlił, zobaczył na nim jej imię. Zofia. Serce zabiło mu mocniej. Odebrał natychmiast. Marek! Jej głos był urywany, drżał. Potrzebuję cię. Dziecko. Ono nadchodzi. W jednej chwili cała jego kontrola, cała racjonalność wyparowały. Gdzie jesteś? Zapytał już chwytając kluczyki do samochodu. W domu, ale Marek, to boli. Nie czekał, nie zadawał więcej pytań. Wybiegł z mieszkania, zjechał windą na parking i niemal wbiegł do auta. Droga do niej nigdy nie wydawała się tak długa. Każdy czerwony sygnał, każdy samochód na ulicy, wszystko to działało na jego nerwy. Każda sekunda wydawała się wiecznością. Kiedy dotarł do jej mieszkania i otworzyła mu drzwi, był gotów na wszystko, ale nie na widok jej bladej twarzy, czoła pokrytego potem i bólu w oczach. Marek, szepnęła, trzymając się za brzuch. Poczuł w żołądku lodowaty uścisk strachu. Nigdy wcześniej nie czuł się tak bezradny. Musimy jechać. Delikatnie, ale stanowczo objął ją ramieniem, prowadząc do samochodu. Pomógł jej usiąść na fotelu pasażera, zapiął pasy i wcisnął pedał gazu. Oddychaj, Zosia, jeszcze chwila. Zerkał na nią co chwilę, próbując zachować spokój, choć jego wnętrze krzyczało. Nie mów mi, jak mam oddychać, warknęła między jednym skurczem a drugim. Mimo sytuacji kącik jego ust uniósł się lekko. Oto była Zofia, silna, walcząca, pełna ognia nawet w chwili, gdy ból rozrywał ją od środka. Każdy zakręt, każde zatrzymanie na światłach były dla niego jak tortura. Chciał ją tam teleportować, zrobić cokolwiek, by przestała cierpieć. Kiedy w końcu dotarli do szpitala uniwersyteckiego w Warszawie, personel natychmiast przejął Zofię. Marek podążył za nimi, nie zwracając uwagi na formalności. Nie zamierzał jej zostawić. Był przy niej, gdy ból stawał się nie do zniesienia. Trzymał ją za rękę, choć miała wystarczająco dużo siły, by niemal zmiażdżyć mu palce. Jestem tutaj. Powtarzał to raz za razem. Nie zostawię cię. Nie odpowiedziała, ale nie musiała. Nie puściła jego ręki ani na sekundę. Godziny mijały, a potem...
Rozległ się pierwszy płacz. Marek wstrzymał oddech. Czas na chwilę się zatrzymał. Lekarz uniósł noworodka, a pielęgniarki zajęły się nim szybko, zanim podano go Zofii. Marek patrzył, jak na jej twarzy, pomimo wyczerpania, pojawia się coś, czego nigdy wcześniej u niej nie widział. Czysta, niczym niezmącona miłość. Ostrożnie usiadł obok niej. Janek, szepnęła, patrząc na syna. Marek nie był w stanie wydusić z siebie słowa, był zahipnotyzowany, a potem podała mu dziecko. Nie zasługiwał na ten moment, a jednak go dostał. Wziął małego w ramiona, czując coś, czego nie dało się opisać słowami. To nie był po prostu noworodek, to był jego syn. Zofia patrzyła na niego uważnie. Jest piękny. W jego głosie była szczerość, której nie kontrolował. Zofia westchnęła cicho. Nie wiem, czy mogę ci jeszcze zaufać, Marek. Nie odwrócił wzroku. Nie oczekuję, że uwierzysz mi od razu, ale każdego dnia będę ci to udowadniał. Nie odpowiedziała, ale przez chwilę nie odwracała wzroku. To wystarczyło. W kolejnych dniach Marek nie odstępował Zofii i Janka na krok. Nie narzucał się, nie przekraczał granic, ale był. Kiedy trzeba było zmienić pieluchę, zrobił to. Kiedy Zofia była zbyt zmęczona, żeby uśpić dziecko, nosił go na rękach, kołysząc delikatnie. Nie mówił dużo. Działał. I to właśnie zaczęło coś zmieniać. Pewnego popołudnia, kilka tygodni później, Zofia zaproponowała, żeby poszli na spacer. Gdzie chcesz iść? Zapytał, zapinając maleńkiego Janka w wózku. Zofia uśmiechnęła się lekko. Do kawiarni. Marek zamarł na sekundę. Tej kawiarni? Ale nie zapytał. Po prostu skinął głową i poszli. Weszli do tego samego miejsca, w którym wszystko się zaczęło. Usiedli przy stoliku. Janek spał w wózku, a oni patrzyli na siebie przez chwilę w milczeniu. A potem Zofia zrobiła coś, czego Marek się nie spodziewał. Położyła dłoń na jego dłoni. Dziękuję, Marek, że jesteś. To nie była obietnica, nie była to deklaracja, ale to było coś. Marek skinął głową, czując, że po raz pierwszy od bardzo dawna wszystko jest na właściwej drodze. Zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć następny film.